Lotka podchodzi na tyle blisko, żeby baza była w stanie dotknąć czubkami palców jej stopę. Lotka powinna mieć wyprostowane ciało i nie zginać się w biodrach. Powinna mieć wypchnięta klatka do przodu i oddać swój ciężar na nogi bazę niczym Michael Jackson.
Stopy bazy powinny być ułożone równolegle na wysokości kolców biodrowych lotki. Baza powinna przenieść lotkę nad siebie, zanim wyprostuje nogi.
Lotka nie powinna skakać, tylko powoli oddać swój ciężar.
W finalnej pozycji nogi oraz ręce są proste i ustawione pod kątem 90 stopni do podłoża.
Lotka powinna mieć spięte ciało i aktywne nogi.
Jeśli już czujecie się pewnie, możecie spróbować wejść w tę pozycję bez użycia rąk. Powodzenia!
Brawo, dotarliście do końca i mam nadzieję, że sali.
Pamiętajcie, żeby zawsze mieć przy sobie kogoś, kto będzie Was asekurował. I nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami.
Oczywiście też obserwować nas na Facebooku i na Instagramie. Do zobaczenia!